Witam. Często mówię o patologii w internecie. Dużo ludzi ma mi to za złe, bo pewnie sami są tą patologią. Ale nie jestem odosobniony w mojej opinii. Posłuchajcie fragmentu.
Że już nie tylko nie potrafimy pisać komentarzy, nie potrafimy pisać ich poprawnie, napieprzamy skrótami myślowymi, które tylko my rozumiemy i też nie jestem co do tego przekonany. Przeczytać posta. Niektórzy przeczytali może początek pytania, niektórzy może nawet y, przeczytali całe, niektórzy z nich może nawet zrozumieli chociaż część, y, niektórzy obejrzeli obrazki. Odszukać tutaj wartości dodanej, ona tam jest, tylko jest zalewana taką ilością gównianych komentarzy, bo wam się po prostu nie chce kiwnąć palcem, żeby napisać to porządnie, żeby przeczytać, co piszecie.
No i to potwierdza moje obserwacje. Ludzie piszą tak, że nie wiadomo, o co im chodzi, trzeba się tego po prostu domyślać. Piszą, mówią i tu jest duży problem. Ale cóż, czas leci do przodu, będzie tylko coraz gorzej. Do usłyszenia.